Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z sali koncertowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej i chciałem zaprosić na koncert w wykonaniu uczniów naszej szkoły. Jak widzicie Państwo, będzie to koncert nietypowy, ponieważ sala jest pusta, ale będzie to koncert wirtualny, przygotowany przez uczniów naszej szkoły. I tutaj chciałem podziękować właśnie za podjęcie tego wyzwania, jak również chciałem podziękować nauczycielom, którzy przygotowali swoich tutaj podopiecznych, jak również pani Ani Rzeszuto za pomysł zorganizowania takiego koncertu i pani Edycie Sulimskiej za pomoc w realizacji. Dziękuję bardzo i życzę miłego odbioru.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, drodzy widzowie, młodsi i starsi, serdecznie zapraszam Was do wysłuchania pierwszego w naszej szkole wirtualnego koncertu, którego pomysłodawcą jest pani Anna Rzeszuto. Chcemy Wam w ten sposób umożliwić podjęcie decyzji przystąpienia do naszej szkoły muzycznej. Wystąpią, jak wspomniał pan dyrektor, nasi uczniowie. Będą to ich domowe nagrania, a ja opowiem choć troszkę o instrumentach, na których grają. Wraz ze wszystkimi nauczycielami naszej szkoły gorąco zapraszam Was do wysłuchania koncertu i na końcu podpowiem, jak można dostać się do naszej szkoły. Saksofon. Był to rok 1844, kiedy belgijski konstruktor instrumentów Adolf Sax wymyślił go. I na początku nie było łatwo. Nie chciano go w orkiestrze ani w grze solowej. Trudno było mu żyć w Europie. Dopiero wyjazd saksofonu do Ameryki spowodował zainteresowanie nim. Grał tam w orkiestrach jazzowych, bandach i innych kapelach. Teraz posłuchacie, jak zagra na nim Joasia.
Witam, nazywam się Joanna Mucha i jestem uczennicą Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Już trzeci rok gram na saksofonie. W mojej rodzinie nikt wcześniej nie grał i dlatego ja postanowiłam spróbować swoich sił w grze na tym instrumencie. Pomimo krótkiego stażu byłam na kilku konkursach, a z tyłu moje dyplomy. Na koniec zaprezentuję krótki fragment moich dotychczasowych umiejętności.
Pozdrawiam wszystkich fanów saksofonu i zachęcam do pójścia w moje ślady. Joasia Mucha.
Akordeon. To dopiero jest instrument. Wszędzie go pełno, nawet w filharmonii. Są dwa rodzaje akordeonów. Taki z klawiaturą jak w fortepianie i z guzikami. Poza tym ma miech jak w starych organach kościelnych i rejestry. Tak wiele tych elementów, że trudno chyba to ogarnąć. Chociaż zobaczmy, jak gra Bartłomiej.
Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Gajkowski i jestem uczniem Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Od 5 lat uczę się gry na akordeonie. Każdego roku reprezentuję szkołę na ogólnopolskich i międzynarodowych konkursach akordeonowych. Dzisiaj zagram dla Państwa fragment utworu piosenki Krokodyla Gieny. Jeśli spodobał Ci się ten instrument, zapraszam Cię na rekrutację do Szkoły Muzycznej w Korzennej.
Trąbka. Z trąbką zaczęło się już w starożytności. To z tego okresu jest powiedzenie trąby jerychońskie. I z roku na rok, z wieku na wiek ewoluowała, czyli udoskonalała się do takiego kształtu, jaki jest dziś. Gdzie ją słyszeliście? Na pewno w Krakowie. Z wieży mariackiej dokładnie o 12 wybrzmiewa hejnał mariacki, grany przez tego jedynego wybranego ze 100 trębacza. Czy Kuba ma szansę na zdobycie tej zaszczytnej pracy?
Witam, nazywam się Jakub Mikulski, jestem uczniem Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Uczę się grać na trąbce. Trąbka to mój ulubiony instrument. Od małego chciałem nauczyć się na niej grać. A teraz zaprezentuję Wam jeden z utworów, który do tej chwili się nauczyłem.
Bardzo zachęcam do nauki gry na trąbce, ponieważ to bardzo fajny instrument. Pozdrawiam, dziękuję bardzo.
Skrzypce. Och, skrzypce, rozsławione przez Włocha Antoniego Vivaldiego. Każdy marzy, by grać na skrzypcach. Skrzypce to instrument strunowy i do gry potrzebują smyczka. Czyli pocieramy smyczkiem struny i już? A jak brzmią pięknie skrzypce, zaprezentują Maja i Lena.
Cześć, jestem Maja Chełmecka. Chodzę do pierwszej klasy Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Mam 7 lat. W szkole muzycznej dużo poznałam koleżanek. Jest tam naprawdę bardzo fajnie. Są różne wycieczki. A teraz zaprezentuję Wam fragment utworu. Proszę Was, żebyście się zapisali do Szkoły Muzycznej w Korzennej.
Cześć, nazywam się Lena Skowron. Chodzę do drugiej klasy Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Już drugi rok gram na tym pięknym instrumencie. Wielu moich rówieśników również zdecydowało się pójść do szkoły muzycznej. Was również zachęcam, abyście poszli w nasze ślady. A teraz zagram Wam krótki fragment utworu, który właśnie trenuję.
Pa!
Fortepian. Fortepian to największy instrument, jaki jest w naszej szkole muzycznej. No większe od niego są jedynie tylko organy. Fortepian to król instrumentów i dlatego wszystkie dotąd wymienione i jeszcze niewymienione instrumenty są mu posłuszne i stroją się do jego dźwięcznego i głośnego A. W warunkach domowych nie każdy może pozwolić sobie na trzymanie takiego wielkiego króla w pokoju. Stąd w zastępstwie mamy pianino, na którym Hubert zagra nam jak umie najlepiej. A teraz zapraszam Was do wysłuchania duetu. Duet skrzypce i fortepian to najczęściej spotykany duet, czyli skrzypce grają melodię główną, a fortepian akompaniuje. Więc grający pianista teraz jest akompaniatorem. Przed nami siostry Kinga i Karolinka. Gitara. Z czym Wam się kojarzy gitara? Oczywiście z ogniskiem, z wycieczkami, a może ktoś z Waszych znajomych już dawno gra na gitarze? Otóż gitara to nie takie zwykłe wiosło, jak mówią potocznie, tylko prawdziwie stary instrument, który przywędrował do nas z Hiszpanii. I teraz w wykonaniu Oliwii usłyszymy taki hiszpański utwór.
Nazywam się Oliwia Poręba, od 4 lat uczę się gry na gitarze w Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Reprezentuję szkołę na konkursach ogólnopolskich i międzynarodowych jako solistka, jako zespół i jako absolwentka zachęcam do tego, aby zapisać się do Szkoły Muzycznej w Korzennej. A teraz zagram utwór Francesca Tarega, Lagrima.
Flet. Flet poprzeczny. Należy do grupy instrumentów dętych, czyli takich, w które się dmucha. I na dodatek drewnianych. Drewnianych? Przecież on jest cały z metalu. No właśnie, i to jest ta nasza tajemnica. Na flecie zagra wam Kinga.
Cześć, jestem Kinga. W tym roku kończę szkołę muzyczną pierwszego stopnia w Korzennej. Przez 6 lat uczyłam się grać na flecie i chciałabym zachęcić do nauki gry na tym instrumencie. Zapraszam do wysłuchania krótkiej prezentacji.
Klarnet. O klarnecie mówią różne rzeczy, a nawet brzydkie. Czarny kij.
Klarnet ma stroik i dzięki niemu wydobywa dźwięk. No i mnóstwo dziurek, niektóre przykryte klapami. Ja się doliczyłam kiedyś 28 dziur. Jak z tymi otworami radzi sobie Piotr? Zapraszam na występ klarnecisty.
Witam, nazywam się Piotr Nowak, gram na klarnecie od około 6 lat. Jestem absolwentem Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Posiadam różne dyplomy i wyróżnienia. Są to m.in. drugie i trzecie miejsce, które zajęliśmy wraz z zespołem na konkursie zespołów instrumentalnych. Brałem udział w różnych warsztatach muzycznych oraz gram w zespole regionalnym. Aktualnie rozwijam swoje umiejętności w Szkole Muzycznej drugiego stopnia w Nowym Sączu. Teraz zaprezentuję Wam fragment moich umiejętności. Zachęcam Was do pójścia w moje ślady. Pozdrawiam!
Perkusja. Jeden bębenek, drugi, trzeci, a teraz marimba, a teraz ksylofon, talerze, trójkąt, kotły, gongi. Mogłabym tak wymieniać jeszcze więcej, bo perkusista ma dużą gamę instrumentów do dyspozycji. Nikodem przedstawi Wam kilka z nich.
Z tej strony Nikodem Szafrański. Jestem uczniem Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Korzennej. Jak sami widzicie, gram na perkusji, ale perkusja to nie tylko zestaw. Przekonacie się i tak sami. Teraz zagram fragment marsza tureckiego, który ćwiczyłem pod kierownictwem pani Karoliny Ładoś. A teraz coś, co bardzo lubię.
Jak widzicie, mam czas wolny, bo poćwiczyłem na perkusji. Ale wy wbijajcie już w tym roku do szkoły muzycznej do Korzennej. Tam jest mega super fajnie. Ale skąd wiecie, może ktoś dołączy do mojej klasy perkusji. Elo!
Niespodzianka. Uwielbiam niespodzianki, szczególnie muzyczne. Będzie jeszcze jeden instrument. Wiolonczela. To starsza siostra skrzypiec, starsza, bo większa i tyle. Ważne, że z tej samej rodziny. No i też ma 4 struny i też gra się na niej smyczkiem, trochę większym. Dźwięk wiolonczeli jest zupełnie inny od pozostałego rodzeństwa. Delikatny, choć głęboki, taki, że ciarki przechodzą. Zagrają dla Was nasi nauczyciele, pani Ania i pan Jarek. Dziękujemy.
No i to wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać, z czym Was zapoznać i w taki tym razem sposób zaprosić do nauki gry na instrumentach w naszej szkole muzycznej. Prócz lekcji instrumentu prowadzone są jednocześnie zajęcia z rytmiki, kształcenia słuchu, audycji muzycznych, chóru i orkiestry, ale spokojnie, wszystko po kolei. Dodatkowe informacje o tym, jak zgłosić się do naszej szkoły, zamieszczone są na stronie smkorzenna.pl w zakładce Oferta. Sekretariat chętnie odpowie na Państwa pytania pod numerem telefonu 18 533 34 i 44 oraz 503 416 111. Również szybko i sprawnie działa nasza poczta smkorzenna@korzenna.pl. Kłania się Państwu Edyta Sulimska, nauczyciel przedmiotów teoretycznych.